Mamy stoisko z quadami z S S V-em, tak, nowym S S V-em, tysiączką, wielkim pojazdem na trzydziestodwucalowych kołach z amortyzatorami wystającymi tam. Przypomina mi to coś tak, przypomina mi Mavericka. Z tego co mi wiadomo, to, to on będzie dużo słabszy i będzie dwa, trzy razy tańszy. E, czyli jeżeli masz Mavericka, to pewnie się na Q J nie przesiądziesz. Jak cię nie stać na Mavericka, to możliwe, że sobie Q J kupisz. Dobra, lecimy z quadami. S F A trzysta, mały kładzik, użytkowy uważam, ma napęd cztery na cztery, cudów nie ma, będzie kosztował z tego co mi wiadomo siedemnaście koła i będzie dostępny w tym roku jeszcze u nas. Mamy nowego Q J Motor na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Nie od początku wiem, że będzie z, z nowym, nie, z nowym grillem, nowymi lampami. No popatrzcie sobie. Stary, znaczy stary, no współczesny, ten, który od dwóch lat jest na rynku, S F A tysiąc. Tutaj mamy S F A tysiąc w wersji M U T, czyli błotniaczek, który ma relokację, wywaloną chłodnicę, dodatkowy zderzak. A i tam osłonę z przodu jeszcze. Taką. E, S F A sześćset, dobrze znany pojazd. Do czego dochodzimy? Jeszcze tak, kupa skuterów. Mnie to średnio interesuje. Mamy S F A pięćset, czyli quad, który miał wejść do sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Z tego co mi wiadomo, to będzie w dwudziestym szóstym. Cena około dwadzieścia trzy tysiące złotych. Duży, sprawny, ładny. Będzie miał na pewno powodzenie na rynku.